Bracia i siostry, przeżywamy taki czas wyjątkowy. Nasze spotkanie formacyjne, comiesięczna konferencja, chociaż normalnie słuchamy jej co 2 tygodnie, ale teraz korzystamy z przekazu internetowego, skoro obostrzenia sanitarne są na tyle duże, że nie możemy się spotkać tutaj w Wieczerniku, w naszym ośrodku w Kazimierzówce. Właśnie chciałbym zacząć od tego, co przykuło moją uwagę w pewnej wypowiedzi pewnej psycholog, która zapytana, jak radzić sobie teraz z tą sytuacją, którą przeżywamy, powiedziała tak. To, co wyzwala w nas lęk, co nas przerasta, co wpędza nas w jakiś pesymizm, smutek, bo nie mamy sił, żeby rozwiązać danego problemu, powinniśmy przekształcić w wyzwanie. Czyli to, co jest problemem nie do rozwiązania, na przykład epidemia koronawirusa, aby odzyskać kontrolę nad sytuacją czy nad samym sobą, powinniśmy spojrzeć na to jako na wyzwanie. Czyli to jest coś, z czym musimy się zmierzyć, nie unikniemy tego, więc przejmij kontrolę nad sytuacją, nazywając problemem wyzwaniem. Czy to wystarczy? Chciałbym przeczytać Wam fragment Ewangelii według świętego Łukasza, fragment dotyczący naszego patrona. Jak wiecie, przeżywamy nowennę przed wspomnieniem świętego Dobrego Łotra. Modlimy się za jego wstawiennictwem. Zachęcam Was do tego. Materiały są na stronie dobrylotr.pl podane. Nawet jeśli ktoś nie rozpoczął punktualnie tej nowenny, niech w miarę możliwości codziennie chwilę się pomodli właśnie za wstawiennictwem świętego Dobrego Łotra. W 23 rozdziale Ewangelii Świętego Łukasza od wersetu 39 jest opisany dialog Jezusa i złoczyńców przybitych obok Niego na krzyżu. Jeden ze złoczyńców, których tam powieszono, urągał Jezusowi: Czyż Ty nie jesteś Mesjaszem? Wybaw więc siebie i nas. Lecz drugi, karcąc go, rzekł: Ty nawet Boga się nie boisz, chociaż tę samą karę ponosisz. My przecież sprawiedliwie odbieramy bowiem słuszną karę za nasze uczynki, ale On nic złego nie uczynił. I dodał: Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. Jezus mu odpowiedział: Zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. Było to około godziny 6 i mrok ogarnął całą ziemię aż do godziny 9. Słońce się zaćmiło i zasłona przybytku rozdarła się przez środek. Wtedy Jezus zawołał donośnym głosem: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mego. Po tych słowach wyzionął ducha.
Ten fragment jakoś mocno mnie zatrzymuje i też może chciałbym, żeby stał się lustrem w tym momencie dla zmierzenia się z tą sytuacją, którą wielu ludzi przeżywa. Jeśli coś nas przerasta, czy aby odzyskać kontrolę, wystarczy, że przekształcimy to w jakieś wyzwanie, zadanie, które mamy do podjęcia, którego nie unikniemy. No, sytuacja, w której są złoczyńcy, jeden i drugi, jeden z nich nazwany dobrym, nie pozwala na to, żeby odzyskali nad nią kontrolę. Cóż z tego, że to, co się dzieje w tym momencie ich życia, czyli śmierć na krzyżu, nieuchronna śmierć, będą traktować jako wyzwanie, ale co dalej? Mam wrażenie, że ten nienawrócony łotr troszkę próbuje odzyskać kontrolę nad tą sytuacją, jakby manipulując Jezusem. Czyż ty nie jesteś Mesjaszem? Wybaw więc siebie i nas. To jest próba odzyskania kontroli właśnie przez to, że teraz właśnie na udowodnienie tego, że Jezus jest Mesjaszem, ten złoczyńca zostanie uwolniony od swojej kary. Zupełnie inaczej postępuje dobry łotr, mianowicie on wie, że to, co przeżywa w tym momencie, jest nieuchronne, tego nie uniknie. I rzeczywiście na swój sposób przekształca tą sytuację w wyzwanie, ale wyzwanie polegające na tym, że staje się pokorny. Ponosimy słuszną karę. Ty i ja, mówi do tego drugiego złoczyńcy. Na czym polega więc ratunek? Może na uznaniu tego, że nie mam kontroli nad tą sytuacją. Natomiast moja szansa polega na tym, że mogę zwrócić się do Jezusa. Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. Ojciec Raniero Cantalamessa mówi, że gdy zastanawiamy się nad tym, jak sobie poradzić w życiu z problemami, które nas przerastają, na przykład jak żyć z czystym sercem, ma na myśli między innymi problemy związane ze sferą seksualną. Jak mieć kontrolę nad własną pożądliwością, namiętnością, która bardzo często może prowadzić do grzechu. I odpowiada na to pytanie, postawa chrześcijańska nie polega na tym, że teraz my przejmiemy kontrolę nad naszymi namiętnościami czy pożądliwościami, bo bardzo często się nie da. Trzeba uznać pokornie, nie mam kontroli nad tym. Mam to traktować jako wyzwanie, ale kto mi da siłę do tego, żeby w sposób jakiś nieuporządkowany nie ulegać pożądliwościom? Odpowiedź daje nam to Słowo Boże.
I też postawa Jezusa. Jezus wie, że nieuchronnie grzech go zabije, umiera. Ale nie próbuje przejmować kontroli nad tą sytuacją, bo to jest niemożliwe. Natomiast może się powierzyć w ręce Ojca. Czyli żyje tym, że kontrolę nad tą sytuacją ma Bóg, ma Jego Ojciec. I zapowiadał, że trzeciego dnia zmartwychwstanę. I to go trzyma teraz w tej sytuacji, żeby się nie zapaść w lęk, w depresję, umrzeć bezsensownie w jakimś buncie na to, co go spotyka. Nie, on umiera w ufności, bo wie, że kontrolę nad tą sytuacją ma Bóg. Myślę, że to jest droga dla nas w sytuacjach różnych problemów, które nas przerastają. Ktoś przed chwilą mi opowiadał, w jakich poważnych tarapatach znajduje się wielu ludzi, tarapatach finansowych chociażby, bo ten zwykły sposób zarabiania pieniędzy, często na kredyt, nagle się załamał. Różnego rodzaju firmy, interesy nie mogą być prowadzone w normalnym rytmie. Zaczyna brakować pieniędzy. Jak tu przejąć kontrolę nad tym? A może trzeba powiedzieć w którymś momencie, no nie mam tej kontroli. I znaleźć tego, który jako jedyny może mieć kontrolę nad tym, co nas przerasta. Bóg jako jedyny, mówi święty Augustyn, ma kontrolę nad złem, bo potrafi wydobyć z niego dobro. Więc może to jest właśnie droga dla nas. Skromnie powiem, w moim głębokim przekonaniu to jest jedyna droga dla nas. Nie mając kontroli nad takim lub innym obszarem życia, nad tą sytuacją tu i teraz, dzisiaj, możesz podjąć jednak decyzję. Ojcze, w Twoje ręce składam ducha mego, to Ty masz kontrolę. Ty masz kontrolę nad tym. I to jest zwycięstwo wiary, bo to prowadzi do tego, że rzeczywiście Bóg może zacząć działać, bo my Mu na to pozwalamy. Może dzisiaj rzeczywiście jest tak, że powinniśmy z wielką ufnością i pokorą w sercu powiedzieć: nie mam kontroli i nie próbuję jej przejąć, ale mam w sercu wiarę i ufność. I te moje problemy i problemy innych, którzy są koło mnie, chcę oddać w ręce Ojca, w ręce Boga. Zachęcam Cię do tego, siostry i bracie, jeśli jest taki obszar życia, gdzie nie masz kontroli, nie martw się, ale uruchom wiarę, uruchom zaufanie do Ojca. Jeśli widzisz, że ludzie koło ciebie tak gubią się, zapadają się w siebie, w depresję, smutek, bo nie mają kontroli nad tym, co się z nimi dzieje, co się dzieje w ich życiu, nad problemami, które są silniejsze od nich, zachęć ich do tego, żeby zrobili to samo, co zrobił Jezus. Ojcze, w Twoje ręce składam ducha mego. To jest droga zwycięstwa. To jest droga wiary.
Ukochani, i jeszcze jeden taki przykład związany z dyskusjami, które się dzieją obecnie w kontekście tej możliwości przyjmowania Komunii Świętej na rękę. My jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że przyjmujemy Komunię Świętą do ust. Na Zachodzie ta możliwość przyjmowania na rękę była już od wielu dziesięcioleci. Po Soborze Watykańskim II Kościół wrócił do takiego sposobu udzielania Komunii Świętej. Są środowiska, które nie chcą tego zaakceptować, nie potrafią tego zaakceptować. Słyszałem, czy oglądałem pewien filmik, na którym pada tekst o tym, że Komunia Święta przyjmowana na rękę jest mniejszym grzechem niż nie pójście w niedzielę do kościoła. Czy coś w tym stylu mniej więcej. Ale nieważne, jak to brzmiało, natomiast sam ta myśl, że Komunia Święta przyjmowana na rękę może być grzechem, jest bluźniercza. I chciałbym to bardzo głośno, wyraźnie opowiedzieć, jeżeli uczestniczycie w takich dyskusjach albo się nad tym zastanawiacie. Kościół od pierwszych wieków swojego istnienia zna taką formę przyjmowania Komunii Świętej. Mamy już z IV wieku świadectwo świętego Cyryla Jerozolimskiego, który jest też doktorem Kościoła. On zostawił po sobie, i na szczęście to się zachowało, 5 tak zwanych katechez mistagogicznych, czyli wprowadzających katechumenów, czyli kandydatów do chrztu, w to, czym jest msza święta i na czym polega realna obecność Chrystusa w Najświętszym Sakramencie. I on dawał katechumenom bardzo konkretne instrukcje, w jaki sposób mają przyjmować Komunię Świętą. I teraz cytuję jedną z tych katechez. Przystępując do ołtarza, nie wyciągaj gładko ręki i nie rozłączaj palców. Podstaw lewą dłoń pod prawą niby tron, gdyż masz przyjąć króla. Do wklęsłej dłoni przyjmij ciało Chrystusa i powiedz Amen. Uświęć też ostrożnie oczy swoje przez zetknięcie ich ze świętym ciałem, bacząc, byś zeń nic nie uronił. Następnie zatrzymaj się na modlitwie, dziękując Bogu za to, że tak wielkimi zaszczycił Cię tajemnicami. Bardzo prosta, konkretna instrukcja. Obecnie biskupi odwołują się do tego świadectwa świętego Cyryla, dając nam możliwość przyjmowania Komunii Świętej na rękę w czasach bardzo trudnych. Komunia Święta do ust nie jest odwołana, ale Jeżeli komuś w ten sposób przyjmowanie Komunii Świętej będzie dawało poczucie bezpieczeństwa, że nie grozi jakieś zarażenie, może w ten sposób przyjmować Komunię Świętą. Oczywiście trzeba to zrobić bardzo ostrożnie. Ręce powinny być czyste, suche, żeby jakiś fragment hostii, komunikantu nie został na dłoni, żeby mimowolnie nie doszło do jakiegoś nadużycia, tak, zniszczenia jakiegoś tego fragmentu. Więc na to musimy zwrócić uwagę. Natomiast we mnie osobiście rodziło się takie pytanie, a może na przykład, żeby zachować tę integralność cząstek Komunii Świętej z komunikantem, który przyjmujemy w Komunii Świętej, może jakieś naczynko, które byśmy potem oczyścili, tak jak ksiądz to robi. Okazuje się, że tego typu dyskusje już działy się w VII wieku na synodzie w Trulanum, to był rok 692 i tam biskupi stanowczo się sprzeciwili takiej praktyce, grożąc nieposłusznym, że nie na rękę, tylko do jakiegoś naczynka będzie przyjmowana Komunia Święta, nawet ekskomuniką. Dlaczego? Uzasadnienie jest bardzo ciekawe, ponieważ żadna materia, choćby najcenniejsza, nawet gdyby to naczynie było ze złota, nie jest porównywalna z żywym obrazem Boga, jakim jest człowiek. Człowiek jest stworzony na obraz Boży i święty apostoł nazywa wzniośle ciałem Chrystusa i świątynią właśnie ludzkie ciało, wyniesiony ponad wszelkie widzialne stworzenia, dzięki zbawczej męce Chrystusa został powołany do niebieskiej chwały, a przyjmując ciało i krew Chrystusa nieustannie przemienia się na życie wieczne. Jego zaś ciało i dusza uświęca się przez przyjmowanie Bożej łaski. Zatem, kto pragnie przyjąć podczas liturgii przeczyste ciało i zjednoczyć się z nim przez komunię, niech złoży ręce na podobieństwo krzyża i tak niech przystępuje, przyjmując je w łasce. To jest jeden z kanonów synodu w Trulanum, przypomnę, końcówka VII wieku. Pomyślałem sobie, że tego typu komentarze i teksty, że przyjmowanie Komunii Świętej na rękę jest niegodne, że tylko od księdza, bo to on jest osobą konsekrowaną, a od szafarza nadzwyczajnego to już nie. Czy to nie jest próba przejęcia kontroli nad Bożą łaską? I teraz my po ludzku będziemy mówić, jak Bóg ma działać, jak ma się zjednoczyć z nami. Myśli może na początku u takich osób mówiących, że Komunia Święta na rękę jest czymś niegodnym, może są i pobożne i wypływają z troski o to, żeby rzeczywiście żadna cząsteczka ciała Pana Jezusa w chlebie konsekrowanym nie została jakoś gdzieś przydeptana, zniszczona, żeby nie było nadużycia.
Ale to Bóg ma mieć kontrolę, nie my. My mamy się powierzyć Ojcu i po to jest Komunia Święta. Więc, ukochani, sięgam po ten przykład, bo on teraz nas mocno dotyka. Nie możemy przejąć kontroli nad Bogiem, nad Bożą łaską, nad tym, co On chce uczynić w naszym życiu. To my mamy Jemu pozwolić na to, żeby przejął kontrolę nad nami. To jest Komunia Święta. Zaprośmy więc Ducha Świętego w każdym obszarze, gdzie zmagamy się z tym, co nas przerasta, żebyśmy mogli, tak jak Jezus, z krzyża powiedzieć Ojcu: Ojcze, w Twoje ręce składam ducha mego. Byśmy też przeżywali Komunię Świętą przede wszystkim w sercu, a zewnętrzną formę zaufajmy tutaj co do zewnętrznej formy pasterzom Kościoła, którzy dopuszczają taką formę i skoncentrujmy się nie na tym, co zewnętrzne tylko, ale przyjmijmy Jezusa, który chce zjednoczyć się z nami i teraz Go bardzo potrzebujemy, zarówno w komunii eucharystycznej pośród naszych problemów i trosk, ale też w komunii duchowej, chociażby przez Słowo. Więc nie martw się, że teraz w niedzielę tak zostajesz w domu, by nie wzmagać za niebezpieczeństwa zarażenia siebie czy innych. Ale przeżyj tę niedzielę w głębokim zjednoczeniu z miłością Boga Ojca, w głębokim zjednoczeniu z Jezusem. Przeżyj komunię duchową, wysłuchaj mszy świętej. Więcej, daj sobie czas na medytację Słowa Bożego, przeżyj lectio divina, jeżeli już jesteś na tym etapie. Pozwól sobie na działanie Ducha Świętego, żeby cię zjednoczył z Chrystusem w każdej formie, bo ta komunia święta cię ratuje, ta komunia święta cię zbawia, ta komunia święta sprawia, że możesz Bogu oddać kontrolę nad swoim życiem. I do tego cię zachęcam.